Cześć widzowie, dzisiaj wchodzimy do tunelu. Zaraz wejdziemy do tunelu. Ja tylko zaprezentuję, że tunel jest daleki. Echo! Jest daleki. Także... Także czekajcie i zaraz wchodzimy do tunelu z rowerami. Może nas coś zajebie, nie wiem, nie wiemy. Yy, nie wiemy.
Żużor i zabójcza trasa jest lecona.
Zabójcza trasa, gościu. Z plecakiem, uuu. Chyba dobry jest. Ale kanion pęka. Poczekaj, poczekaj. Oj. Karakę! Karakę! Widzowie, jesteśmy w tunelu. Karakę mi, karakę weź mi poświeć, bo nic nie widzę. O, dzięki. Jest.
Pewnie nic tu widzowie nie widzicie na GoPro, ale...
Jesteśmy w tunelu. Nic nie widzicie na pewno.
Ale no. Coś może chociaż będzie widać. Albo jakąś schizę, albo tam coś jest na koniec, ale...
Co to stary zaznaczyk jest?
Gdzie to dużo jest takich.
Jakiś szatański. Zawsze,
Jest teraz fajnie chłodno, a w lato tu jest tak chłodniusio.
zawsze coś takiego chciałem zrobić. Fajnie, gdybyś sobie wyciągnął latarkę, to bym miał coś na wideo, ale dobra, dobra. Będzie taki clickbait, że niby wyszliśmy z tego tunelu drugą stroną. Ej, ale stary, tak się odrealniony czuję. A daleko jest, jesteśmy już.
No jesteś ciekawy grubo pod ziemią.
Weź mi zaświeć do tyłu.
Te swastyki tutaj.
Swastyki. Ale stary, będę miał gripa poharatanego.
Tu jest skała, wiesz, jest sucho.
Poświeć do przodu.
Czyli rower musimy postawić chwilę.
Stary. Ej, robimy fotę.
Weź idź do tyłu bardziej.
Robimy fotę zaraz, czekaj. Czekaj, poświeć, poświeć, bo to do, do filmu dokumentalnego.
No właśnie, ale nic nie widać pewnie.
Mamy rurę. Zaświeć, zaświeć stary, do rury.
Odejdź.
Do dziury sobie jeszcze.
Widzisz, tu rura szła? Widzisz, tu jest woda, a u góry nie ma nic.
O kurde, tu woda jest.
Nie wiem, czy tu jakieś kiedyś było. Weź tam sobie łeb wstać.
Czekaj, ja nie uduszę się?
Nie, żeby ci telefon tylko nie spadł. I widzisz, tam u góry nie ma nic?
Mhm.
A na dole jest woda. Ciekawe jak głęboko.
No, stary. Ale ciekawa sprawa.
Ciekawe jest, no.
Tak, teraz jesteś ślepy. Cię właśnie oślepiłem.
Tak.
Ja już czuję, że powietrze nie jest przyjemne.
Palę ten telefon tam schowany.
Coś takiego będzie git. Kamerka włączona, ja też mam włączoną, zobacz.
No.
Dobra. Jeszcze, jeszcze trzeba na bunkry kiedyś pójść. Kto bez roweru najlepiej.
I ta swastyka po prawej.
Gdzie? Tu. No ale już wychodzimy, bo czuję, że powietrze nie jest dobre.
Ten.
Mi się na styk, ja mam, ty masz dłuższy rower, to byś miał ciężej.
O. O kurde. No.
I tak na styk, tak z dziesięć centymetrów.
Ale poczekaj, to jak obrócę kierownicę.
No, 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 no.
O, o, czy kiera przejdzie?
Będzie, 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 będzie.
Przejdzie. Będzie, tylko żeby... O, o, o jest.
Będzie, jest na styk, tak dosłownie na styk, na styk.
Chyba tarczy nie pogięłem. I lecimy, widzowie. Stary, fajnie, że mnie to zabrałeś. Będzie pod TikToczka.
Eee, o.
Co tu jest? Aha, butelka od Lecha. Główka od butelki Lecha. Także widzowie, widzowie, może z tego będzie jakiś odcinek nawet. Echo!
O, ale...
Echo!
Chłopie, wiesz jaka jest schiza? Jak ja jestem tyłem i weź ty się wydrzyj.
Echo!
Jak chłopie, jakby ktoś za nami był. Taka schiza. O!
Tu już wychodzimy.
Eee, o! O, chłopie.
Co to? Coś złotego.
Złoto.
Korek stary po piwie.
Nie, to idziemy. Widzisz, szkła tu dużo się świeci.
Echo!
Ej, ale teraz jest gorąco.
No, stary. Także co, widzowie, jedziemy sobie gdzieś. Gdzieś na streety czy coś. E, pierdolę ten YouTube. Teraz jesteśmy na M Z K. Ty, a tu podobno mają gdzieś tramwaj. Jobany.
Jakby policja jechała, to bym pochylił. Ale to wolno na ciężkiej przerzutce.
Także tego, się bujamy po mieście się.
Bujamy po mieście się.
Się bujamy po mieście się.
Na wahaczu.
Na wahaczu.
Potrzebuję na Castoramę.
Nie wiem.
To tędy niby można, ale można...
To można estakadą albo można...
Nie, tędy nie można, tamtędy trzeba.
Nie można?
Bo tam przyjazdu nie ma.
Tamtędy? Tak.
Zapierdalać tędy, potem tam i tam.
Dobra.
Dobra, dobra.
Spoko.
<laughs>
O kur...
O kurde, co zajebali?
Satelity.
<laughs>
Nawigacje nie działają, satelity zajebali.
Dobry ziomek, a ty nie nagrywasz.
Junior, dobry ziomek, ja nie nagrywam, no, bo się coś dzieje. Manual!
Manual!
Manual też...
Manual! Czy nie hajluję, nie hajlowałem, widzowie, spokojnie. Dobra, włączam i stary idziemy.
Dobra, dawaj, a tędy? Bo tu będzie większy przypał, to dawaj tędy.
Tędy? No tędy chyba.
Poszukujemy takiego narzędzia do przecinania rur. Przy pięćdziesiątej piątej alejeczce.
pięćdziesiąt pięć? Czekaj, gdzie jest? Czyli to jest tam. Czy to gdzieś tu powinno być? Przejdę? Nie przejdę, stary. Co ty, musiałbym na, na koło dać. I, i o tak.
I na przypale albo wcale.
Jeszcze.
Bo taką się stary to robi. E, obcinaki do rur są?
W pięćdziesiątej dziewiątej alejce.
pięćdziesiąty dziewiąty.
pięćdziesiątej dziewiątej, a tu dostaliśmy polecenie, że w pięćdziesiątej piątej.
pięćdziesiąty dziewiąty. pięćdziesiąty piąty. Czyli nas odsyłają, stary, jak w urzędach od okienka do okienka.
No, no, no.
O, stary, jest to narzędzie, którym tym narzędziem, tylko że większym, dokręcałem sobie suport, stery w hulajnodze, chodź.
Cztery w hulajnodze.
To jest to do zakończenia, co nie?
Jest, jest. Co?
To, to tak, tak wygląda?
No.
Aha, no dobra, no tak. Ile? Pięć dych.
czterdzieści osiem.
Du- dużo trochę. dwieście pięćdziesiąt złotych, to już pięćdziesiąt mam minus i mi starcza dwieście złotych na naklejki, ale kupię naklejki za jakieś sto dwadzieścia z przesyłką, żeby nie przepłacać. I mi zostanie cztery dyszki na wędkę z AliExpress. Także idziemy do kasy. Po co ci rower, jak masz coś takiego?
Nie wiem, ale tam jest coś dla nas.
Co jest?
Musisz wejść i to przeczytać. Ba, poranna darmowa kawa i herbata, poniedziałek, piątek do dziewiątej.
Do dziewiątej? Stary, jedziemy to jutro o dziewiątej.
<laughs> No ale jutro jest
Nie, stary, ja widziałem jakąś okazję, tylko nie pamiętam jaką. Chyba na browara. To ja też sobie zrobię.
<coughs>
Ja też sobie zrobię miniaturkę.
Rowerami następnym razem nie wchodźcie na sklep.
Mhm, dobra, dobra. Jemy sobie lodzika i stajemy na miejscu adekwatnym do naszego stanu, bo mamy tutaj inwalidę na, na wózku inwalidzkim z napisem Darmatur i Canyona, ale miejsce pod miniaturkę fajne. Ale fajnie wyglądasz, stary.
Już mamy chłopie dwadzieścia tych miniaturek dzisiaj zrobionych.
Cztery miniaturki już mam.
Paulina jedzie!
A, nie widziała.
Działa! Gonimy Paulinę, dawaj!
Patrzy w lusterko, kto to.
Ja.
<laughs> Ale palło.
Chłopie, jak mi spadnie, bo te pedały mogą się pęknąć generalnie, bo one nie...
Ale go wbiło. Gościa.
Zobacz, że to porobiło?
Sesja typu foto. I mam kolejną fotę pod miniaturę.
Ale mają pedała idealnie.
Kanion jest brzydko ustawiony, ale to wywalone w to. No coś takiego. No czy jesteś widoczny?
Wow.
Uuu!
Ale żebym tak zapiszczał, chłopie, nie jak ja tak.
By the way, widzowie, tu jest taki Instagramek jak P cztery w Licach.
No.
Już się na nas czai. No ale autobus jest pusty.
Czai się. Pusty, no.
Jedzie na... To ogarniesz jakoś, czy?
Dobra, dawaj, dawaj. Ogarnę, ogarnę. Znak.
Ty, a weź może mi ten. Tu, golej.
Co? Goleń, no stary.
Golej tak chłopie.
Stary goleń. <laughs> Czekaj.
No, za, zakończ vloga Scooty.
No, widać coś.
Widać coś? Jezu, y, pozdrawiam tutaj po prostu z rodzinką Pawlica tutaj, dobry youtuber po prostu. No. Po, pozdro dla widzów, uuu, daj mu, daj mu. Lingangu, lingu, ling. Dobra, już.